To jest mój pierwszy odcinek z Brawl Starsa, bo zawsze nie lubiałem. Teraz akurat wczoraj, chyba albo przedwczoraj zacząłem Brawl Starsa, bo trochę znudził mi się Roblox teraz. No to zacząłem grać teraz tego Brawl Starsa. No i będę grał tą B, a dopóki nie będę miał 12 rangi, a potem robimy na Amber 12 rangę. No i będę wam nie całą grę pokazywał, ale kilka coś tam zatrzymię, a potem wam pokażę. O tych. Więc będzie to trochę ciężkie do grania. No i teraz zaczynamy właśnie starcie w trybie duo, po to w czasach, tak to będzie wyglądało. Teraz, no to później, no to zaczynamy tak w ogóle. No i pokonajcie wszystkie drużyny na polu walki. No dobra, ja będę z tą. Jak ona się nazywa, to nie pamiętam, ale piszcie mi komentarze, żeby mi przypomnieć. Bo ja dzisiaj wam robię dzisiaj robię wam specjał na, żeby dostać 20 subów. To jest mój specjał. Specjalny odcinek to jest taki, żeby o nie, o nie, o nie, tylko nie on. Okej. O, wow, o, wow, nie, uciekam, uciekam, ja nie chcę wam tego zrobić, żeby przegrywał ciągle. O nie. Jest! Tego, kto zostawił łapkę, to mam takie duże szczęście. O nie. Nie. Nie, przepraszam was bardzo za to. O Boże, ale dobra. A to jest Bailey. Ten Bella. Dobra, dajesz, uciekaj. Nie, nie. Dobrze. W krzakach. O nie. Dobra. Teraz ult. Oj, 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 oj. Trochę tam. No dwa razy zginąłem, no ale... Chociaż misja zrobiona i to się tego się cieszmy się.
No patrzcie, 50, 510, jakie są tu jeszcze misje? No misji już nie mam, ale nie wiem, czy chcecie, ale jak będę robił następny odcinek z Brawla, no to będę robił, oczywiście wiecie co będę robił. Będę robił rankingowy, tylko że najgorsze będzie to, muszę zrobić trzech zadymiarzy na trzecią moc. No przepraszam bardzo was, bo mi dwa razy skasowali konto i teraz mam takie, ale chociaż dostałem dwa legendarne star dropy, nie? No i jednego star dropa dostałem Amber, mistrz kontroli, tak samo jak Bee, strzelec bojowy. No i teraz mam co robienia. Jeszcze dostałem 7 megaboxów. 7 megaboxów chyba dla wszystkich było najlepsze. 42 nic nie dostałem, tylko jakiegoś skin do Nity. Nie? No, żeby wam pokazać, to taki skinek dostałem. No fajnie, co nie? Więc zaczynamy kolejną grę. Bo chcę wbić 2000, bo chcę wbić 2000 pucharków, żebyście widzieli, że nie jestem takim nubkiem. Dobra. Nie atakujcie mojego! Oj, dobrze, Barley, co jest? Co mi lajka w dół? To jest Kidos chyba. Tam jest Nita. Okej. O Boże. Klops. Klops. Nie ma klopsiku. On ciągle daje łapki w dół. Sigma T. Nie, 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 nie. Właśnie teraz zaczynamy kolejną grę. Żeby nie było, że jest takim nubem jestem. Ale jestem dobry, widać po grze, nie? Że czasami wygrywam, raz przegrałem chyba. No i... Dobra, to ja wróciłem, bo chciałem szybko się zrobić, dlatego mnie nie było, ale wygraliśmy, było pierwsze miejsce. To chyba z tego pamiętam, bo drugie. Nie wiem, chyba nie pamiętam. Nie no. Na pewno to było pierwsze. Więc jesteśmy jeszcze. No to się zagrajmy jakieś zdjęcia.
O!
Ewelina
Nerf Poco.
Bardzo zauważamy moment Barbara Łuczewska, taka taktyka Chorwatki to jest do dyskutowania, ale teraz tylko skończy sytuacja na czele klasyfikacji siedmiu boisko. Tutaj mamy także dużą różnicę właśnie na Szwajcarów. No i mamy Szwajcarów właśnie na
Oh my! Jak?
Także blisko swojego rekordu życiowego, jak troszeczkę bliżej szybciej od Piotrem 35,06. Będziemy się przyglądali Polsce, ale tutaj mamy Szwajcarkę Lucię Nus i mamy Chorwatkę Janka. Sędziowa w klasyfikacji punktowej jest 40 klatka. No i to jest różnica, którą ma do odrobienia Szwajcarka. Tyle, że troszeczkę Chorwatka
Proszę dzieciaku, to przecież Edgar.
1,5 Austriaczka Mia Kelly i Sebastiana reprezentacja Szwecji. Tutaj także różnica jest niewielka. To jest duet ludzi, który nazywa się kapitan Barbara Borowicz. Poza tym musi przede wszystkim Szwajcarka wyprzedzić Chorwatkę
My! I go this way.
medalu.
Nie! Przepraszam.
Światowa musi wyprzedzić Mię Kelly.
O! Nie druga ranga.
Szwajcarki często Austriański. Na razie dość tak spokojnie, nikt tutaj nie chce szarżować.
Zaraz będzie knockout 5 na 5. Więc przygotujcie się, zapinajcie pasy.
Do przodu ona jest na lepsze wyniki Pablo
Gdzie jest Angelo Antique?
Co robi Justyna?
What to Sigma?
Ale pilnuje jej Kowska. To jest ważny dla tego Marcinka, żeby nie pozwolić
Ścipupon.
rozgrywki konkurencji na Francuza.
Oh my god.
Wyprawa
Nie pożegna. To wszędzie krzaki. Przegląda.
No, to jest rekord życiowy Stana Karoliny, tak? Ostatnio przeciągnęła swój rekord życiowy Kasowa. I tak, Chorwatka wyprzedziła jeszcze dodatkowo Justynę Hacking, zatem Chorwatka mistrzynią świata juniorek, tutaj już pewnie nie ma co dodać. Dodatkowo tylko przywitać Kasowa, myślę, że w tym momencie, a właściwie on ma czekanie jeszcze na oficjalną stację, no tutaj
Uuu!
finalistkę. No właśnie, dzisiaj dystans, w tym momencie na skoczkach, która przewoziła 8 sekund. No ale przyspieszyła i wygrała
To jest mój kolega. Oczywiście mamy tak samo tych zadymiarzy, bo to Daryla i Bi.
No nie wiem. Mamy, ale no.
Wygląda na to, że
<laughs>
Koszak potwierdza tutaj eliminację Rusek ze srebrnym medalem, także rekordem życiowym, biorąc pod uwagę łączny wynik wielu klubów 5755 i brązowa weryfikacja 5601.
Nie wiem, ale jak coś to ja już wróciłem, więc jestem z wami. To teraz zagramy sobie w trybie duo, ale w parze. Ale mam 11 rangę, to dzisiaj zrobimy okazję, że będę grał Brockiem. Kogo upgrade'ujemy. Jak coś, dlaczego się dziwicie, dlaczego ma taką fryzurę? Bo teraz jest tak jak Morty, czyli można mieć Brock prosto od fryzjera, czy albo Brock normalny. Więc teraz weźmiemy normalnego Brocka, bo ten... Nie. Ten, kto chce, żeby on powrócił normalny Brock, zostawia łapkę w górę, zostawia subskrypcję i zostają subskrypcje, bo ci, którzy są fanem Messiego albo Ronaldo, więc subskrybujcie, bo chcemy, bo chcecie na pewno po więcej odcinków, więc z Brawl Starsa oczywiście, albo z Robloxa, więc albo na 50, na 20 lajków zobaczymy, czy zrobię taką okazję, że będzie na Xboxie.
Jeden ze słabszych skoków Leszka Małowicz. Wydaje się, że ten najbliższy, a to jest nieistotne.
Jestem, przepraszam. Przepraszam, bo chciałam tylko kaś pójść, popatrzeć. Więc ja już jestem. Hol. O, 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 o. Dzięki za gema, Charlie. O! Ale headshota. Chyba poziom pierwszy, tak myślę.
Co ja czemu trafić nie umiem? Proste to było bardzo. Więc 14 pucharków. Jeszcze 7 pucharków i robimy to. Teraz musimy to albo drugie, albo pierwsze. Proszę, oby. Jest gaz, a gaz umie leczyć. Po pierwsze ultem, a po drugie gaz jest bardzo rzadki, więc to nie jest taki nubek. Dobra, chodź. Jezu, co ci zaś pasuje? <laughs> A ten co? Zaś mu ktoś... Jakiś problem, co jest? Już? Man, man, Mandela, dela, man. A! O Boże, o Boże. No lubię, co rób coś, bro. No bro, okay, what you're doing? Ja myślałem, że ja już grajmy. Ja to spakomy, bro. Zostaw. On jest tak wkurzający. Byki. No bro, chociaż on. Czekaj. Tam są. Jak to nie trafiłem ani razu? Oh my God. O, wygraliśmy. O, co jest Star Drop, oby rzadkie jak zwykle. Ale 20 błyskotek i to mi się podoba. Nie wiem, ale słyszeliście, że miało było na 11 rangę na Amber. Ale jak mi się to nie przypomniało i teraz mamy problem. Przeze mnie. Bo już 17 minut leci. A to dalej nic. Więc Więc może kiedyś, ale zainstaluję CapCut i potem będą lepsze te shorty. O kurde, o Boże, o Boże, przepraszam. Ale muszę uciekać. Teraz mu zabij go, zabij Amber, dobrze. I tak trzymać, proszę. O Boże, ale chyba dostał jumpscare'a. Jak Freddy Fazbear. O, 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 o. <gasps> Gamer! Tam jest. Wow, brawo! Ale brawo ty! O, wow. Nie wiem, czy prawie wszyscy chcą mieć Amber, nie? Ja to słyszę, że wszyscy chcą mieć Amber, a jakoś ja też zawsze chciałam i zawsze, jak ja byłem tym noobem, miałem pierwsze konto, nie? To zawsze używałem tą Amber na treningach, bo ona była dla mnie chyba moją ulubioną zadymiarką zawsze. Ale teraz, jak w tych czasach, to zawsze dostawałem się z Star Dropy, nie? A jak ja dostałem Star Dropa, to właśnie dostałem tą Amber, a jak coś, to ja mam jeszcze Miko, ale nie wiem, ja go tam dałem. Ale czy są tacy kamperzy, co są na nas? Tak. I kto teraz tu kampuje? Tu są. Tam jest Frank. W tych krzokach. Chodź tu, Hank. Jesteś... Ja nie lubię Hanka, a wy? Dobrze, Amber. Excelente. 9. ranga. Zagraj ponownie. O, co się stało? Ej, nic. <gasps> Lee? O nie. Będziemy mieć problem. Przepraszam. Ale Lili, prawdopodobnie ci, którzy nie wiedzą, to masz 2 razy atak. Używa. O nie! Tam była Mandy.
Wow! Ale szybko nam poszło. Jest 10. ranga, więc no dobra, ani jak raz przegramy, to nie robimy, ale jak to ten Colt, to fajnie się gra z nim, nie? Warto go mieć. Ale ja, jako ja jedyny mam tylko jednego przyjaciela mam. Jako ja jedyny. Chyba. Ja mam gości, tacy nuby, nie? To mają zawsze więcej przyjaciół, ale ja nie. Ja mam tylko jednego mojego najlepszego kolegę. O nie! Nie, ja muszę uciekać. Ja nie chcę, żeby ja zginął. Dobra, nie będę. Tak. O ty, mam cię. Najdziwniejsze będzie to, że jak dziewczyny też grają Brawla. O nie, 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 Colt, nie, Colt! Chociaż trzecie miejsce i to jest dobrze. Dobra, mi się nie chce się. 45? Nie wiem, ale to już jest 10. ranga, prawie wszystkich mam na 10. No to teraz tylko jest na... O, to jest ten Miko, który dostałem z Megaboxa. Czyli rasa zabójca, ale Miko to jest... To jest Miko. No... Dawno nie miałam Brawla, bo to jest nowe konto. Chyba z przedwczoraj albo wczoraj je zainstalowałem. Ale prawdopodobnie wszyscy mówią, że bardzo wszyscy nienawidzą Miko. On skaka. Bo to się nie da. Ale ult ciężko. No patrz jak on... Nie ma! Patrz jak uciekam! <gasps> Ja. O Boże, sami warto. Patrzcie, patrz. Ale da się jeszcze atakować po pierwsze. Ja! Widzieliście?
Brawo. Bravissimo. <gasps> Kebabek. Kebab. Kebab. Mięso. Kebab. Nie. Dobra. On ma chyba lat 11. Ten już ulta zużyłem. Siema. Tam są. Ja chyba ani jednego nie zrobiłem. Znacie na pewno mojego kolegę, tego Gabrysia, nie? Na pewno go kojarzycie, bo raz zrobiłem z nim odcinek i on się tak się ucieszył. A jak wtedy, bo to był najdłuższy odcinek, który pierwszy raz zrobiłem, zawsze najwięcej to chyba miałem shortsów, nie? No to może zrobię jeszcze jednego zadymiarza na tym, na 10 i może skończymy ten odcinek. A tym zadymiarzem to będzie Dynamike. Więc no to po tym wygranej na pewno wygramy albo przegramy. Paweł Sigma. Dynamike Song Tutorial. Dynamike. Man, man, Mandela, Dela, man, man, Mandela. O nie, dajesz Colt. Colt, dajesz. Dobrze, zostaw. Zostaw. Mogłeś zostawić. Bro. Dobra. Jest. No to pa widzowie. Ten, kto tutaj jest, nie? To zostawia łapkę w górę i subskrypcję. Ten, kto mnie słyszy. A jak nie, no to wam teraz nie wiem, czy teraz albo później wam wyślę ten odcinek i życzę wam no nie wiem, co wam życzę. Życzę wam, żebyście byli zdrowi przede wszystkim i weseli, więc no to pa. Na razie, widzowie. Pa.